Elo, elo, 320. Nagrywamy nowy filmik z Roblox. Pierwszy film z Robloxa. Może nie będzie taki długi, bo ja nie będę nagrywał może często Robloxa. W poniedziałki, wtorki i w piątki może. Może tak będę nagrywał, bo ja Robloxa to ja go często nie gram, ale dzisiaj sobie zagramy w Pet Simulator. Ja jeszcze jak nie miałem tego kanału, nie wiedziałem, jak się nagrywa, to wbiłem do tego levela, ale przejdziemy sobie jakby przypominać od nowa to. Postaramy się wyścig może wygrać. Dobra. Kto wygra? To są moje pety. Mam dużo tych petów. Pokażę wam po filmiku. Ach! Kurde, kurcze. Ej, co? Ty mam jeszcze szansę. Kurde. Przejdziemy sobie z wami to od nowa wszystko. Jakby sobie powspomina trochę, jak się grało zarąbiście w tą grę. Pierwszy raz jak w nią grałem, to bardzo zarąbiście się grało. Dobra. To był mój chyba pierwszy świat. Ach! Dobra, nie będę tego robił, bo nudne trochę. No wygrał ten. Ua! Dobra. To będzie pierwszy filmik z Roblox. Teraz może zagramy w inną gierkę. Bo ja chciałbym wam pokazać gierki, jakie dzisiaj zagramy.
Kojącą łączy pełną dzikich słoneczników. Egzotyczny raj. Poczuj świeżość, która trwa nawet przez cały tydzień. Czuj się świetnie, gdy otulam Milenor.
Dziś w Lego City zamknięto drogi w mieście po raz pierwszy.
Ja jestem Oliver Zyzik.
Pojazdów.
To w to cały dzień, w to będziemy grać do końca odcinka.
Nie wie, czego się spodziewać. Super pojazdy od Lego City. Emocje sięgają zenitu.
Byliśmy przy tobie w pierwszych chwilach zachwytu. Będziemy gdy znów odetchniesz pełnią życia. Świat emocji. Liczą się chwile.
To wygra.
I see trees of green.
No kto wygra? Bo kupujemy może sobie rzeczy od nich. To jest to. To 10. Drogie rzeczy ty on ma.
Dla ciebie smartfon z misiowymi słuchawkami, a dla mnie opaska sportowa. Mój smartfon z usługą Bezpieczna Rodzina z opcją lokalizacji i ochroną dzieci w internecie. Ja już zawsze chciałam być świetną narciarką, piłkarką, szachistką, pianistką, artystką, malarką.
Własną skórą Xiaomi Smart Band 4 w prezencie. Bo na Play płacisz mniej. Play.
Tato, właśnie ruszamy! Ciekawe, jakie przygody mogą nas spotkać podczas podróży.
Tu czy tu?
Pociągi Lego właśnie przyjechały. Twój maluch może samodzielnie sterować nimi, używając specjalnych klocków funkcyjnych.
Ewa prosi o łyżwy figurówki.
Ach, kręciło się kiedyś na piruety. Kręć się do swojej muzy, Ewoluo, ze smartfonem i słuchawkami Bluetooth. W tym roku Mikołaj ma świąteczny Dlatego mamy świąteczny Xiaomi Redmi 9
Co oni robią? Ty co oni robią? Nie no, nie będziemy tak to sterczyć, jak oni tak będą grać.
Uwielbiam być wiatr we włosach, ale to, czego nie znoszę, to rozdwojone końcówki.
Nowość od eksperta regeneracji włosów.
Zostawcie pod tym filmem 4 łapki w górę.
Nasyca końcówki włosów.
Rób to, co kochasz. Lepiej dba o twoje włosy. Uwielbiam zabawę z moimi przyjaciółmi, a dziś nagrywam film o wycieczce autobusem przyjaźni na kemping w sekretnym lesie. Kamera, akcja! Możesz sprawdzić nowe zestawy na stronie lego.pl lub w aplikacji LEGO Life, ale najpierw zapytaj rodziców o zgodę.
W to sobie też zagramy.
Zestawy sprzedawane osobno. Crazy Science! Poznaj laboratorium potworów. Włóż potworne jajko do komnaty narodzin. Zassij szczurem i powstawanie nowych gatunków. Crazy Science to potworów
My oby nam.
Wciąż dasz radę?
Pewnie, ale po swojemu.
Masz to.
Pa.
Okej, jestem bardzo spóźniona. Przepraszam, cześć.
Pa. Pokazać wam coś.
Super Mario 3D All Stars tylko na Nintendo Switch. Dobra dzień. Dobra wieczór.
Gdzie są to? Tu jest jeden. Tu jest ten jeden. Poczekajcie. Gdzie to jest? Nie wiem co. Pa. Dobra, nie wiem. Nie mogę, nie wiem. Wyjdziemy z tej gry. I na tyle tego odcinka. Pa, lajkujcie, subujcie. Elo!